Cześć, ja jestem Karla, a to jest Eleonora. I nie, nasz dom nie przeszedł remontu, ani się nie przeprowadziliśmy. Po prostu w dzisiejszym odcinku będziemy u Rity, Waleriana i Ernestyny, bo chcę im zrobić ślub. Mówiłam już o tym w poprzednim odcinku pewnie dwa razy, tak sądzę, że na początku i na końcu, ale wolę powtórzyć, tak jakby ktoś, nie wiem, nie wiedział albo co, bo, bo może nie oglądał poprzedniego, czy, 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 czy nie wiem. Także jesteśmy sobie u nich, tak się prezentuje ich domek. Jest to domek, który tutaj był w tym otoczeniu, w którym gramy, czyli w Dolinie Niezbędnej. Ja go po prostu przemalowałam, trochę przerobiłam w środku, dostosowałam właśnie pod tą rodzinkę, no, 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 no i tak sobie tutaj wygląda. Także może Was co nieco tutaj oprowadzę, jak to tutaj wygląda, czy jest pokój, także tutaj jest główna sypialnia właśnie Ernestyny i Waleriana, który jest sobie aktualnie w pracy. Mają łazienkę, jest jakiś tam hall, co nie, jeszcze to wszystko jest takie nieurządzone, bo no raptem nie wiem, tutaj no cztery dni u nich zagrałam, tak, tak, także tutaj jeszcze oni na to wszystko pracują. A tu na dole jest sypialnia, sypialnia Rity, jest taki pokój, który pewnie z czasem będzie pokojem dziecka, ale na razie to jest taka pseudo siłownia, bo stoi tam tylko jedna maszyna. Mamy łazienkę, mamy kuchnię, mamy jadalnię, jakiś tam salon, no, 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 no skromnie, bo skromnie, ale jakoś to tutaj się e, prezentuje, także dzisiaj, czyli w niedzielę będziemy sobie robić ślub, tylko czekam, aż Walerian wróci z pracy i nie wiem, czy on się nie zdrzemnie, bo w sumie chociaż o jedenastej to może jakbyś wrócił o jedenastej, o dwunastej byśmy zrobili przyjęcie, to może byś tam potem z pięć godzin, sześć wytrzymał. A w sumie to mogłabym kupić jakiś łuk, jakieś tutaj, nie wiem, dekoracje, coś ten, znaczy dekoracje, w sensie um, krzesła i takie tam różne rzeczy, jakiś samolot sobie w tle leci, pozdrawiam. Dobra, także jakoś to tutaj wygląda. No co, podoba Ci się stolik? Nie podoba? Nie masz odczuć? Dobra, to idź pościel łóżko, weź, nie wiem, możesz posprzątać trochę w tym domu. Ja nie wiem, czy oni mają jakieś stroje wizytowe, czy ja im coś kupowałam. Chyba nie, nie wydaje mi się. Także w sumie y, możemy ten, możemy coś tutaj zobaczyć i ewentualnie pójść i kupić na szybko. No oczywiście nie było jakichś, nie miałam w sensie pokupywanych stroi, więc teraz na szybko Rita poszła i kupiła tam suknię ślubną. W sensie Walerian ma jakiś tam smoking czy coś takiego, także mogło być, ale dziewczynom musiałam kupić sukienki, żeby jakoś wyglądały. A, a tak ogólnie to Rita sobie pracuje tutaj w biznesie, bo w sumie ona to w celu życiowym ma te, te barabara z dwudziestoma różnymi simami, także ja się jej staram to spełniać, już tam ileś e, jej się tam udało, też na studiach trochę paru zaliczyła, także E, tak to wygląda. Ernestyna, gdzie ty tam? Aha, ty chciałaś być tą lekarką, w sensie ordynatorem, więc e, też w tym pracuję. A Walerian spełnia się też w swojej e, pracy z celu życiowego, bo chce się stać ręką Posejdona i właśnie dostał awans, także fantastycznie Walerian. Okej, dobra, ty chcesz urządzić to przyjęcie weselne, także tutaj sobie weźmiesz i urządzisz. W sumie to zablokuję na chwilę dom tylko dla współlokatorów, żeby od razu goście tutaj przyszli na, na sam ślub na początek, a nie się kurde rozłazili po całym domu, bo to przecież oszaleć można. E, także zapra- tylko kurczę, bo ty chyba nie znasz e, większości naszej rodziny, tak mi się wydaje, więc dobrze by było, jakby to Walerian jednak. Chociaż dobra, zaprosimy Eleonorę, tutaj widzę, że Krzysztofa też znasz, nie wiem jak z... Jest Wiktor i Witold, tylko oni by, chciałabym, żeby oni przyszli ze swoimi mm, tymi wybrankami, także e, ich po prostu osobno tak jakby zaprosimy. I, i w sumie Rita chyba się z nimi przyjaźni, tak? Ten, weź pokaż, przyjaźnisz się z braćmi? No przyjaźnisz się. To weź ich zaproś z, tym, z tymi dziewczynami i zaraz będziemy tutaj imprezować. A wam nie ustawiałam tych y, strojów wizytowych? Eleonora, nie miałaś takiej kiecki przecież. Może coś usunęłam? Chociaż nie, wiem. Mm. Eleonorze zmieniałam karnację poprzez Simpę i żeby ta karnacja się zatwierdziła, musiałam ją odmłodzić, a potem musiałam ją postarzeć znowu i pewnie jej się te ciuchy zmieniły. Bo chciałam, żeby miała o ton jaśniejszą, tak, tak jak miała po, poprzednią, zanim usunęłam tą jej karnację. Tak, także no, to pewnie dlatego. Ale dobra, w sumie ta kiecka nie jest taka zła. Najważniejsze jest, że nie masz jakiejś sukni ślubnej, co by tutaj pa-, pannie młodej e, nie psuć e, mm, ślubu. A tu miska leży, weź to posprzątaj. Nie, nie może podejść. Także przyszedł ten Wiktor i Witold ze swoimi dziewczynami. Oni tam aktualnie są na studiach i w następnym odcinku będziemy u nich grać. Nie wiem, czy przejdę całe studia na odcinku, pewnie nie, ale, ale trochę tam sobie pogramy. Także sądzę, że nie ma na co czekać i chodźcie, idziemy tutaj sobie wziąć ślub, a właśnie, bo ja może bym e, ciastko kupiła ten jakoś takie, o, na przykład. O, w ogóle nam się rozpadało, także trochę nam tutaj pla- plany popsuło, no ale okej. No, si- siadać, siadać wszyscy, bo wino, no ale Krzysztof, masz tam krzesła.
No, nawet jedno dodatkowe zostało, bo Rita miała w sumie kogoś chyba zaprosić, tak od siebie jakby, ale, ale zapomniało mi się o tym. No i pięknie. W końcu sobie wzięli ślub. Wszyscy biją nam brawo, fantastycznie. Idźcie pokroić ciacho. Także zapraszamy wszystkich na ciastko właśnie, bierzcie sobie, rozmawiajcie. Aha, widzę, że staruchy nie za bardzo mają ochotę, a chyba nie mogę ich, nie mogę ich zaprosić, także no co zrobisz. No i sądzę, że to jest ten moment, że można już odblokować im tutaj wejście do domu. E, jakby kto chciał skorzystać z toalety i przestało padać, no to fantastycznie. Dobra, ty możesz trochę tu posprzątać, a wy możecie sobie zatańczyć razem. O nie, a ty nie masz dni wolnych, a zaraz idziesz do pracy, także musisz szybko, szybko, szybko do telefonu i wziąć sobie wolne. No ej, ej, przecież wzięłaś dzień wolny, nie, nie ma. Ledwo co, kurde. Okej. Na razie nie będę się, w sensie nie będę się starać o dziecko, ale niech sobie tutaj, bo, bo wy chyba na studiach nie mieliście barabara, nie? Czy mieliście, bo nie pamiętam. Nie, chyba raczej nie. Oni to czekali sobie do, do ślubu, także niech się ten zabawią, a co? W końcu to ich dzień. Ty natomiast chciałabyś się tutaj z jakimś Gordonem zaprzyjaźnić. Tylko że ty nie za bardzo masz do niego chemię i z tego co pamiętam, to on nie chciał dać się e, poderwać, także zaraz może ci znajdziemy jakiegoś tutaj partnera na jedną noc. Dobra, to wszystko sprzedane, te weselne rzeczy, powiedzmy, że sobie je wynajęliśmy na parę godzin. Ty nie masz tej kuli u siebie w wyposażeniu, dobra. To w takim razie ja ci kupię kulę. I proszę mi tutaj znaleźć kandydata. No dobra, może być ten pierwszy lepszy, czemu nie? W ogóle ty to chyba tak właśnie, bo ja nie robię tak, że um, każdy, z którym ma się przespać, to idzie z nim na randkę i ma być randka marzeń, dlatego żebym mogła sobie tutaj łatwo policzyć, ile już tutaj miała tych panów, także widzę, że było ich siedmiu, no to ty będziesz ósmy. Co ty na to? O ile się nie pyknęłam gdzieś w jakiejś... Yy, w obliczeniach, co nie? Także weź zapytaj, czy się umówi, ale pewnie się umówi. O, bo macie aż trzy piorunki, to kurde. Łatwizna. <laughs> Rita, tobie się coś tutaj nie, nie ten, nie pomyliło? Aż z trzema na raz chcesz wziąć ślub? <laughs> No i już mamy randkę marzeń, także kwestia tylko tego, żeby tutaj podbić z nim tą, ten dolny pasek, żeby on się tutaj zaprzyjaźnił, żeby się zgodził na barabara. Dobra, w sumie jesteś trochę głodna, więc też możesz jakieś tutaj e, resztki wyjąć. Dobra, niech będą te omlety, bo tutaj widzę, że jest tylko jeden hamburger i Walerian sobie go zje.
A też coś by się przydało dla tego gościa wyciągnąć, żeby też może się uraczył tutaj jedzeniem, żeby zaraz za szybko się randka nie skończyła, bo, bo wyskoczy komunikat, że wcale nie dbasz o moje potrzeby i jak tak możesz. No już prawie, prawie. Zaraz mi się uda. Powiem wam szczerze, że ten cel życiowy jest dos- dosyć prosty, no bo tu wystarczy tylko znaleźć simów, którzy mają dużą chemię z taką kulą. Jest to w zasadzie bezproblemowe. Tylko najbardziej monotonne jest to, że z każdym trzeba tą relację wbijać, żeby oni się chcieli tutaj przespać i w ogóle, także... Dobra, ona się zakochała i tutaj czas upływa, także to już jest najwyższy moment, bo zaraz jak się randka skończy, to on stwierdzi, że idzie. No, no przecież dbałam o twoje! Kurde, oj weź typie, już prawie się udało. Także no widzisz, Rita, chciałaś dobrze, ale nie, nie, nie wyszło. To teraz go po prostu w ciągu dnia zaproszę i zaliczę do Barabara i, i tyle będzie. Dobra, weź leć do pracy, może kogoś przyprowadzisz też z pracy, bo tak się też czasem zdarza, że przyprowadza e, tego ziomka albo tego. Nie wiem, któregoś przyprowadziła z, z pracy i właśnie okazało się, że mają dosyć wysoką chemię i też raz, dwa, trzy, szybki romans. O no proszę, Rita wróciła sobie z pracy, dostała awans. Fantastycznie, ale nikogo widzę nie przyprowadziłaś. Także weź zaproś tego gostka. Dobra, możesz przyjść z zaprzyjaźnioną osobą, może przyprowadzi następnego kandydata. O, no proszę, i przyprowadził. A nie, czekaj, to jest Lucjan. Aha, dobra, jakąś babkę przyprowadził, a to nie. A Rita jest tutaj zainteresowana tylko mężczyznami, niestety, no. Znaczy, niestety dla tej pani, co nie? Dobra, dawać. Okej, to następny zaliczony. I tak w gruncie rzeczy wygląda tutaj um, granie w tej rodzince, że no Rita co rusz z kim innym się umawia, a ci dwoje skupiają się na rozwinięciu swojej kariery, chociaż sądzę, że jak teraz są po ślubie, to w sumie może jak dzisiaj by Ernestyna wróciła z pracy, to może by się postarali o dziecko. W sumie. Dobra, weź pożegnaj tego pana. Ignoruję karty, dziękuję. I weź zapraszaj następnego jakiegoś. Może tego, chociaż nie wiem, czy to nie jest ten mm, turysta, więc jak się nie uda na raz, to będzie potem ciężko go... O, dobra, w sumie. Powinno się udać na raz, także siema. <laughs> Ten jeszcze nie zdążył wyjść, a ta już następnego, co nie? No proszę, proszę, kolejny, z którym mamy tutaj, no, trzy piorunki. Chociaż jeśli dobrze pamiętam, to ona chyba ma tutaj wykupione, że e, niesamowita atrakcyjność. Mhm. I to chyba to jej daje jakieś tam właśnie Że, że prawie do każdego ma trzy piorunki. Chociaż tu dwa, tu dwa, tu dwa, tu też dwa. Do tego miała trzy i do tego teraz też trzy ma. I do tego jeszcze, no dobra. Dobra, weź podaj jakieś spaghetti, może w tym czasie typ pójdzie do toalety czy coś, żeby nie było tak jak z poprzednim, że, że nie interesujemy się potrze-, potrzebami, mimo, mimo że się interesujemy. Dobra, ty wróciłaś z pracy, weź się tu ogarnij, idź tutaj się odpręż. Ty, Walerian, też wstawaj. Też idź, e, skorzystaj i idź się odprężyć potem i będziecie się tutaj starać o dziecko, zobaczymy, jak im to wyjdzie. Dobra, leżycie już to oboje, no to weźcie gorące pocałunki i postarajcie się o dziecko. Nie słyszę muzyczki, także musiało się im za pierwszym razem nie udać. No dobra, to tam spróbują sobie jutro, czy, czy, czy jakoś tak. Dobra, już niewiele zostało, żeby tutaj nam się udało z tym gościem. Randka marzeń jest. Także jeszcze parę interakcji i powinno się dać go zaciągnąć do łóżka. O, już się w nas zakochał, no to fantastycznie. Chodź tu, Zdzisław, do nas ostatnie sekundy, także e, no, dawaj. Muszę jej w końcu kupić taką e, szafę, mm, do której, w której chyba właśnie nie, nie potrzeba tego zakochania, żeby oni mogli sobie to barabara zrobić. Ale tak, tak trochę, chociaż tu mogłabym ci zabudować ścianę, ścianę i właśnie tak, znaczy wbudować i tutaj zrobić tą szafę ewentualnie, a te półeczki gdzieś tam mm, prze, przy ten przenieść. Wow, Walerian, dostałeś awans. Fajnie, idziesz się pod prysznic, no to idź. A ty się wyspałaś i pewnie jesteś gotowa na następną e, noc twojego życia. <laughs> Szaloną noc, nie? Gorącą noc może bardziej. Dobra, to weźmy sobie teraz tego pana od natury. Dobra, weź mu się przyjrzyj i powiedz trzy. Super. Dobra, i weź go na chwilę tutaj e, zostaw. Może on e, pragnie skorzystać z toalety czy coś. Nie wiem. Bo odkąd się pojawił, to w zasadzie cały czas e, się z nami zajmował. Ale nie, na, na, na razie nie wydaje się chętny do skorzystania. To może zaprosimy cię na jedzenie. Może wtedy stwierdzisz, że masz pełen żołądek i musisz się udać w ustronne miejsce. Ty weź skończ się tu uczyć, idź spać. No nie, czas nam się kończy, halo. Typie, nie chcesz skorzystać? Dobra, to dawaj tu jeszcze dwie jakieś interakcje i idziemy do łóżka, no. Chociaż e, możesz jeszcze... O, weź zostań na noc. Bo jak się zaraz skończy randka, to on sobie pójdzie, a, a, a bardzo bym tego chciała uniknąć. Chociaż y, Wyrobimy się. Dobra, fajnie. A proszę, Ernestynka sobie dostała awans, także fantastycznie. Weź ty może jeszcze prysznic i na którą teraz? Aha, na dziesiątą. To w sumie wiesz co, to idź od razu spać po tym, jak się ogarniesz, bo w ogóle Walerian to zaraz do pracy jedzie. Nie spojrzałam, o której on, chociaż on chyba w takich godzinach pracował i na poprzednim stanowisku. Dobra, typek sobie poszedł, fajnie. A ty nie masz co robić, ale już nie będę ci kolejnej randki tutaj ogarniać, bo to w sumie były już teraz trzy w tym odcinku. Co nie? Bo tu mamy dwa bukiety i ten zaraz przyniesie trzeci. Także to już chyba wystarczy wrażeń. Walerian, a ty? Aha, o dziesiątej wracasz, czyli za godzinę. No dobra. I chyba dostaniesz awans, co? No, i przyprowadziłeś koleżankę z pracy. Ale koleżankę to pewnie pożegnasz zaraz. I potrzebujesz dwóch punktów kondycji, żeby sobie tutaj osiągnąć szczyt kariery. Super, ale akurat e, teraz czekają cię cztery dni wolnego. Także będziesz siedział w domu i kurde, nie wiem co robił. Pewnie ćwiczył tą kondycję. A na razie to możesz się w sumie pójść i trochę zdrzemnąć. W sumie jak już macie troszeczkę tutaj funduszy, to mogłabym wam wymienić ten sprzęt kuchenny, bo stać was na lepszy. Jeszcze tutaj można w sumie takie dwie wysepki postawić, żeby sobie mieli. Okej, dobra, trochę kuchnia ulepszona. Jak się obudzisz, to w sumie możesz, chociaż jak pójdzie na jogging, to zaraz mu znowu te potrzeby zlecą, także e, wolałabym, żebyś poskakał na skakance, ale nie masz tej opcji, pewnie dlatego, że śpisz. Ta dostała awans, już jest prawie na szczycie tej kariery, w której tak po prostu ją <laughs> zatrudniłam. Także no ładnie, ładnie. No ale teraz widzę, że logiki i charyzmy potrzebujesz. To sobie możesz pójść trochę tutaj pozdobywać umiejętności. Możesz skończyć skakać, bo ja tu mam plan dla was. Weź go pocałuj romantycznie. Może potrzymaj go za dłonie. Weź go pomasuj. No weź nie mów, że nie możesz. Tak się tutaj wprawcie w jakiś taki nastrój bardziej, nie wiem, może odpowiedni czy coś. No i spróbujcie się postarać o to dziecko. O, jest. To chciałam usłyszeć. <laughs> A proszę, właśnie Ernestynka się ogarnęła, że jest w ciąży. Muszę wam kupić chyba lepsze łóżko, bo wy w sumie macie takie najtańsze i trochę słabo się na nim wysypiacie. A teraz kiedy jesteś w ciąży, to lepiej by było, żebyś w miarę szybko mogła sobie zapełniać te wszystkie potrzeby.
Dobra, kupiłam nieco lepsze łóżko, które w miarę mi się tutaj wpasowuje kolorem do ich sypialni. I powinnaś się nieco szybciej teraz wysypiać, tak mi się wydaje. Dobra, ty może weź idź tutaj o siebie zadbaj, bo punkt już zdobyłeś kondycji. Także na dzisiaj wystarczy ci tego treningu, żebyś się nie przepracował przypadkiem, chłopie. Okej, za chwilę będzie wielki moment i e, Ernestyna będzie rodzić. Także już dzielą nas, nas sekundy od poznania tego, jak będzie wyglądać dziecko. O, już właśnie ten. To weź zostaw tą książkę, nie? I weź tutaj się kibicuj swojej żonie. Także mamy jedno dziecko. Dziewczynkę. I ma pewnie karnację po Eleonorze. Raczej. Czy ty masz zielone oczy? Ma zielone oczka i brązowe włosy chyba, czyli będzie typowa Eleonora, tak w sumie? Tak mi się wydaje. Chociaż czekaj, Eleonora nie ma takich typowych chyba zielonych oczu, tylko takie ma jakby z... W sensie to nie jest ten zielony, który jest w grze, tylko takie oczy z internetu jakby, powiedzmy, customowe, o. Bo ty chyba nie masz, czy ty, ty masz chyba... Nie, ty masz jakieś takie... A to po tobie, tak, bo ty masz po Eleonorze też chyba zielone oczy, tak mi się wydaje. Także, no dobra, bo ogólnie to tak przypominam, że Walerian i Rita z natury są blondynami, bo odziedziczyli to po swoim e, dziadku. Tylko ja ich tak e, przefarbowałam w grze na brązowo i do tej pory jeszcze nie zrobiłam, e, tak jakby nie pogrzebałam w Simpie, żeby im to tak na stałe zmienić, że mają mieć brązowy kolor włosów. Także ta dziewczynka odziedziczyła po swojej babuni wszystko w zasadzie. No dobra, to ja ją biorę jak najbardziej. Tylko teraz muszę pomyśleć nad imieniem. Skoro a, jest tak bardzo podobna do babci, to tak mnie korci, żeby dać jej na imię e, jakoś, może nie wiem, Elena po prostu. Bo chyba Elena i Eleonora to nie jest to samo imię, nie? A jak jest, to, to trudno. Będzie Elena i tyle. W końcu to moja rozgrywka, to mogę sobie robić co chcę, nie? <laughs> Elena, okej. Także proszę bardzo. Weź się z nią trochę tu pobaw, nakarmi. A, i przydałoby się kupić tutaj te jakieś rzeczy dla dziecka. A to, to wam tutaj przyniosę, to przesunę. Okej, dobra. Pokoik na szybko zrobiony. Dobra, ty możesz wrócić tutaj do uczenia się techniki, potem sobie pójdziesz spać.
A ty chyba ćwiczyłeś charyzmę, to też będziesz ćwiczyć ją dalej, a potem też pójdziesz spać, jak się zmęczysz, co nie? Dobrze, ale to by było na tyle w tym odcinku. Ogólnie chciałabym Wam powiedzieć, że ta seria powoli się kończy, bo w zasadzie zostały trzy odcinki, trzy odcinki licząc z tym, czyli tak naprawdę dwa. W następnym pójdziemy sobie do studentów, przegramy sobie, nie wiem, rok, dwa lata, zależy ile mi się tam będzie chciało, bo studia są dosyć męczące w tej grze. A w ostatnim, piętnastym odcinku będziemy u Eleonory i u Krzysztofa i pewnie już wrócą studenci z tych studiów, więc już studentami nie będą. Urządzimy sobie przyjęcie jubileuszowe, żeby Eleonora spełniła swój cel życiowy, chociaż ona i tak już ma tam tą platynę, także w sumie to jest taka czysta formalność. Krzysztofowi też powinno się spełnić jego pragnienie życiowe, no bo on tam chce, żeby trójka dzieci skończyła studia. No i na tym zakończymy tą serię tak naprawdę, bo i tak ta seria jest już, była raz przedłużona, bo po tym jak skończyłam wyzwanie zbuntowanej nastolatki, to tak jakby troszeczkę poprowadziłam dalej zły, zwykłą rozgrywkę, ale no wszystko ma swój początek, wszystko ma swój koniec, także no co, no mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał, no i do zobaczenia, do usłyszenia wstępnych, cześć!